Cześć, tu Piotrek z Trzy Dziesiąte. Jakiś czas temu dowiedziałem się, że nowo powstała drużyna wędrowników z Lublina planuje wypad w Bieszczady. Nie zastanawiając się wiele, postanowiłem spakować swój plecak i pojechać razem z nimi. O tym, co z tego wyszło, przekonajcie się sami. Zapraszam.
Witam Państwa. Znajdujemy się obecnie na wędrówce czwartej lubelskiej drużyny wędrowników Kuźnia. Jest drobny postój na przebranie się i delikatne przepakowanie, gdyż pojazd został przegrzany. Weszliśmy już spory kawał. Dopiero teraz zaczęliśmy kręcić, ponieważ kamerzysta strasznie się grzebał z tyłu i ledwo się doczłapał.
Nie, ponieważ wiał bardzo mocny wiatr dmuchający nieprzyjemny przyjemny przesłania.
Tak jest, to też jest jakieś uzasadnienie.
Ja
Szanowni Państwo, jest z nami Jakub Karaś. Witaj, Jakubie.
Dobry, dzień dobry.
Jakubie, jak morale?
Morale bardzo dobre, świetnie się czuję tutaj z drużyną wędrowniczą. No po prostu
Czy obecność twojego brata Adriana jest dla ciebie jakaś szczególnie ważna?
jest dla mnie bardzo ważne, gdyż mój brat zawsze był dla mnie podporą życiową.
Wspiera cię w trudnych sytuacjach.
W każdej sytuacji, nawet do...
Kłamie, kłamie.
Jest z nami kierownik wycieczki, Maciej Wikira. Maćku, co nam możesz powiedzieć jak na razie?
No póki co jest zarąbiście, mamy genialną ekipę, idziemy na Berdo, później na Durną podobno, tak? Dobrze mówię? Tak, no także jest git, jest dobrze.
Co z dzisiejszym noclegiem?
Nie jest pod znakiem zapytania.
Będzie?
Stoi pod znakiem zapytania.
No może będzie, jak nie, to nie będzie. No, jak dobrze pójdzie.
Jak nie, to jest dość ciepło, jak przyjdzie, więc będziemy iść.
Panie kierowniku, morale są wystarczające?
Ja się
Świetnie, świetnie, no naprawdę świetnie.
Ty co? Czemu ciągle na mnie jest kamera, czemu na nich nie?
Dla nich już było.
Mało
Dziękujemy panie kierowniku.
Potwór malinowy.
Potwór malinowy z soczkiem. Do zobaczenia w przyszłości.
Nie jest...
Znacznie wieje, ale idziemy dalej.
Zakładam
Mazur.
Dzień drugi. Dalej idziemy.
Słuchajcie, jest drugi dzień wyprawy, idziemy teraz na Falowo, jest 10:55, mam przed sobą jeszcze dzisiaj około 2,5 godziny albo około 3 godzin marszu. Po drodze zdążyliśmy już zgubić szlak, po drodze zdążyliśmy go znaleźć, pomylić się w czytaniu mapy. Wszystko, że tak powiem, wspólnym wysiłkiem. No i cóż, siedzimy tutaj i czekamy. Chwilowo mamy pit stop. Ruszamy za chwilę.
Lokowanie produktu.
Może kilka słów na temat pogody?
Pogoda jest dzisiaj fajna, wczoraj było śmiesznie. Dzisiaj jest mniej śmiesznie, ale jest za to fajnie. I mam nadzieję, że nic się nie zmieni, póki co jest klimatycznie. Co?
Nagrodę ufundowała firma Tymbark.
Panie Macieju, doszły nas głosy, że coś się wczoraj działo.
<laughs> No cóż, szlak, który miał być krótszy, okazał się dłuższy. I mocno wiało i na tym się skończyło.
Szalała rozwścieczona diabłokoza.
Tak, tak i
Były na szlaku widać było pozamarzane klęczące kobiety.
nasz kolega niestety właśnie spożył nieco.
Świnie zbiegały z urwiska niczym opętane.
Nasz kolega...
I topiły się w wodzie.
Topiły się w wodzie.
Nie słuchajcie go, nasz kolega niestety troszeczkę grzybków znalazł i myślał, że to borowiki, a okazało się, że to jednak nie borowiki.
Po drodze niestety spotkała nas ciężka przeprawa. Stado niedźwiedzi się na nas rzuciło. Piotrek Ferdynand rzucił się na nie, zabił 5, niestety od obrażeń zginął. Czuwaj.
A teraz faktyczna wersja wydarzeń opowie bardzo Warda.
Historia Piotra Ferdyna.
No cóż, mówię jak jest. Prawda jest taka, że niedźwiedzie chciały pożreć Maćka. A że kochamy naszego drużynowego, dorzuciliśmy im Piotrka. I uciekliśmy do schroniska.
Jest trochę żelasty, ale wystarczyło.
Z harcerskim pozdrowieniem ją, Trzy Dziesiąte, Bieszczady, Piotr Warda. Jesteśmy na PKS-ie w Wietlinie. Jest z nami... Zaraz, w sumie kim ty jesteś?
Mam na imię Adam i ja to dowodzę całą wyprawą.
Słuchaj Adam, skąd się tutaj wziąłeś trzeciego dnia?
To długa i nudna historia, pełna wilków, niedźwiedzi i pościgów samochodowych. Przejdźmy może do tego, co się dzieje teraz.
Jak Państwo widzą, niewiele widać, bo pada śnieg, ale w sumie trochę się przestało padać. Adamie, co mamy w planach na dzisiaj?
Dzisiaj dotrzeć do Ustrzyk Górnych, do przełęczy, która tam jest. Tam jest schronisko o jakże bajecznej nazwie Chatka Puchatka i tam też zamierzamy spędzić najbliższą noc.
Plany są całkiem ambitne. Dlaczego akurat jesteśmy w Wietlinie?
Pech tak chciał, niestety nie udało nam się złapać transportu w dalsze miejsce, ale próbujemy.
Złe warunki pogodowe sprawiły to, że nie idziemy szlakiem przez góry, tylko ciśniemy drogą i od przełęczy jakiejś tam na W chodzimy właśnie na chatkę Wuchatka.
Dokładnie.
Tyle z zaśnieżonych Bieszczad dla Państwa. Piotr Warda, Trzy Dziesiąte. Cześć, to ja. Tym razem nie widzicie, lecz ja widzę dość słabo. Zmierzamy do schroniska Chatka Puchatka. Kurna, w sumie ja zmierzam. Nikogo nie ma. Ale ciśniemy. Yeah!
Witam Państwa bardzo serdecznie z Połoniny Węglińskiej. Jestem Bartów. Bartów sam powiesz o obecnej okoliczności. No tak wieje, Pany, czas na fotę. Tyle z ośnieżonej Połoniny. Piotr Warda, 30. Jechać, bobsleje! Yeah! Yeah! Jest z nami kierownik imprezy. Witaj, Maćku.
Okej.
Widzę, że łapiesz stopa.
Zgadza się.
Raczej nic nie jedzie.
Ale coś pojedzie.
Jaki plan na dzisiaj?
Ustrzyki.
Jak się uda, to się nie uda, a jak się uda, to się nie.
Pogoda się niestety zepsuła. Dokładnie, słuchajcie, co tak wiecie, przywioskowy głupek. A jeśli chodzi o połoninę, no niestety nie wyszło na połoninę, ponieważ no cóż, pogoda jest jaka jest, doświadczenie mamy mikre, kondycję mamy mikro, sprzęt mamy również mikry. Ze względu na to przełożymy tą wycieczkę na przyszły rok, już bez względu na pogodę.
Z brzegów górnych dla Państwa Piotr Warda.
Jakoś to idzie. Jak na
Właśnie odjeżdżają Państwo, którzy nas podwieźli tutaj. Dziękujemy im bardzo serdecznie, pozdrawiamy ich.
Bardzo mili ludzie. No ale są też odśnieżarki, jest odśnieżone, widać, że to centrum, cywilizacja. Tutaj się możemy odnaleźć. To już nie jest taka dzicz jak Manhattan. Także naprawdę jest świetnie. Jest trochę za ciepło jak na mój gust, ale jest dobrze, idzie nam jakoś. Przetrwaliśmy i przetrwamy. Co najwyżej nam się będzie nudzić, bo będzie za mało hardkorowo, ale to nic. Cholerne rękawiczki. Grunt, że jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy i tym razem bardzo szybko dotarliśmy na miejsce. Jednak teraz musimy czekać na kumpli, którzy mogą mieć podobne problemy jak my ostatnio na Manhattanie.
W sumie mi to pasi.
Aż ty kurde.
Zatem czuwajcie.
Jest 6 stycznia, 9:21. Jedziemy w busie do Sanoka. Jest z nami kierownik wycieczki Maciej Wikida. Witaj, Maćku.
No witam.
Co nam możesz powiedzieć o tych okolicznościach?
No cóż, kończy się nam nasz wyjazd powolutku. Na dworze jest ładna całkiem pogoda. Są białe chmurki, niebieskie niebo. Temperatura spadła...
Minus 50 stopni Celsjusza.
Tak, temperatura spadła o co najmniej o kilka stopni w stosunku do poprzednich dni.
Na szczęście nie przeszkadza nam to, mandarynka zwycięstwa wciąż nie zamarzła.
Wieje wiatr i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi z mandarynką zwycięstwa, chyba się nigdy nie dowiem, ale to nie ważne. Byliśmy przed chwilą w sławnym kościele w Oświetlu, w którym za tydzień będzie transmisja TV Polonia. Proszę oglądać, bo naprawdę warto. Mają ciekawe...
O 13:00?
Trzy Dziesiąte poleca.
Tak jest, mają ciekawe tradycje. No i panowie, co, kończymy powolutku. Widzicie, czy widzicie, z czym ja sobie tutaj muszę radzić?
To była mandarynka zwycięstwa.
Czy ktoś może... Widzicie, z czym ja sobie tutaj muszę radzić? Ludzie? Naprawdę? Naprawdę?
O mandarynce zwycięstwa opowie nam Bartosz Gardziel.
Ja polecam, Ewa Wachowicz.
Czy statiści mają coś więcej do powiedzenia jeszcze?
Jest to mandarynka, która podobnie jak tradycyjna cytryna została znaleziona w okolicznościach ciekawych, a mianowicie na parapecie w kuchni. I teraz, jako że zwyciężyliśmy i dostaliśmy się do busa, to jest okazja, żeby ją zjeść.
A nie mamy mamby, więc musimy mieć mandarynkę.
Chcę zgłosić nieścisłość. Chcę zgłosić nieścisłość. Cytryna nie została znaleziona na parapecie w kuchni, więc analogii nie ma, bo cytryna została znaleziona.
W miarę ciepłego busa dla Państwa Piotr Warda, Trzy Dziesiąte.
Ej, nie ma mamby zwycięstwa! Kurde, no.
A oto i oni, nasi bohaterowie.
Witam, witam serdecznie.
To jest Bartosz Gardziel, który od początku chciał być w tym filmie.
To ja.
Bartosz, powiedz kilka słów na temat jazdy tym pociągiem.
Kilka słów na temat jazdy tym pociągiem.
Świetnie, niestety nie pierdolino.
Po pierwsze, to nie był pociąg, tylko to było szynobus.
No ale cóż. Szynobus.
Po drugie,
Szynobus.
Moje zdanie o szynobusach.
20 miejsc!
Moje zdanie o szynobusach jest takie, że są one tak samo beznadziejne jak kibel na chatce Puchatka.
Powiem tak.
morale za ten przejazd to minus pierdyliard.
100 miejsc siedzących na 300 osób.
Jest z nami kierownik imprezy.
Nie po to płaciłem abonament telewizyjny.
Panie kierowniku, proszę streścić nam wyprawę w kilku słowach.
Miło było.
Dziękuję bardzo. Tyle ze szczęśliwego Lublina. Piotr Warda, Radio Trzy Dziesiąte. Żegnamy się z naszymi bohaterami i do zobaczenia w przyszłości.